Witajcie kochani. Pytaliście, jak zrobić prawdziwy, preperski, zdrowy chleb, więc Kasia wam właśnie o tym opowie. Proszę bardzo.
Nie do końca preperski, bo na drożdżach jeszcze, ale doszkolimy się z zakwasem, to wam pokażemy na zakwasie.
Aha.
Pół kostki drożdży biorę. Chcę wam powiedzieć, że chleb z tej naszej mąki, ta mąka jest grubsza. On się całkiem inaczej zachowuje.
Mhm.
Daję pół dro- kostki drożdży. Tak zależy, ile chlebów chcę. Daję półtora słoika wody. Takiej letniej. Jeszcze sobie doleję.
Mhm.
I z półtora słoika takiego wychodzą mi cztery chleby. No i tak jak upiekę cztery chleby, to mam na tydzień, mam spokój.
Potwierdzam, sycące i wystarczają na długo.
No co, tutaj mamy chleb już upieczony.
Mhm.
Ja go piekłam w czwartek.
No i on nadal jest bardzo dobry.
Poniedziałek, tak. Zjadam dwie kromki, no i rozgałam zawsze te drożdże. Kiedyś nie, yy, nie robiłam tego, wsypywałam od razu wszystko, ale ten chleb wychodził jednak inny. Drożdże inaczej się zachowywały.
Mhm.
Rozwąchamy.
Mhm. I po co to się tak, no trzeba wymieszać?
Znaczy ja chcę, żeby te drożdże się rozpuściły.
A, rozumiem.
Jak one się rozpuszczą, one inaczej działają, lepiej.
I tu jest co? To jest mąka?
To jest nasza mąka mielona, no. Łukasz ją mieli z pszenicy.
Czyli...
Przemielają dwa razy.
Tak, ale to tą maszynką tutaj co, co jest, czy?
Nie, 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 nie. Elektryczną taką do mielenia, no.
Aha, aha.
I wsypuję. A to maszynkę to wiesz, to Łukasz ma tam. Bo kiedyś pokażemy, jaką maszynką.
A to inna niż ta, co pokazywaliśmy ostatnio? Elektryczna, co ci robi mąkę.
Tak, pokazywaliśmy ją?
No, no. No, i to kilka razy, tak.
To to, to to. I mieszam. Robię taką konsystencję budyniu.
Mhm.
I to dobrze wymieszać, bez żadnych grudek, żeby było. No i taki chleb robię no z cztery godziny. Nie stoję przy nim cztery godziny non stop, ale zostawiam go cztery razy do wyrośnięcia.
Mhm. Ale w ogóle już czuć, że tak pachnie fajnie.
Tak, pachnie, no, pachnie. I na przykład Milena nieraz przywozi tutaj mąkę ze sklepu, bo no, jesteśmy nauczeni do tej białej mąki i takie białe bułeczki by człowiek zjadł.
Mm. Mhm.
To na półtora słoika wody tej mąki muszę użyć więcej. Wychodzi mi więcej ciasta i jest całkiem inna w konsystencji. Jest całkiem inna mąka.
I, ale, czyli co, zapach też może mieć inny?
Zapachu w ogóle nie ma.
Aha. No to tak, teraz pytanie.
Tu pachnie.
Co to jest? Czy to jest jeszcze mąka, czy to jest jakiś proszek po prostu?
Tak. Nie. Nie, tam to nie pachnie w ogóle. Tu czuć tą pszenicę.
Tak, ale to od razu poczułem, że jest taki zapach fajny.
Tak, tak, no. I zazwyczaj ręką, dlatego że ręka ma temperaturę trzydziestu sześciu stopni, jest ciepła.
Mhm.
Drożdże lubią ciepło, ciasto lubi ciepło.
A. Tak.
I poza tym y, energię już dajesz temu jedzonku.
Tak, tak. Tylko y, pozytywne myśli przy tym, jak robimy. Chociaż nieraz mu-, y, powiem Ci, że byłam wściekła i robiłam chleb i bardzo dobrze mi wyszedł. Tak się zastanawiam, czy rzeczywiście muszą to być cały czas pozytywne myśli?
A no słuchaj, to ważne, co się ma w sercu.
Tak, tak. O, i taka konsystencja. I zostawiam to na pół godziny.
Mhm.
Przychodzę po pół godziny. Jeżeli będzie już zwiększona objętość, to dosypuję mąki i zaczynam przerabianie ciasta.
Okej. Czyli...
I soli na razie nie daję, bo jak daję sól, na, dawałam na początku samym sól, to ciasto mi dłużej wyrastało. Po prostu wstrzymuję to wyrastanie.
Okej.
Ja później daję soli.
Czyli... Czyli wracamy za pół godziny, tak?
Tak, wracamy za pół godziny.
Okej.
Przy-, ściereczką przykrywamy.
I odstawiamy na trzydzieści minut.
Tak jest.
Pół godziny minęło, odkrywamy.
I zwiększyło objętość.
O, faktycznie urosło, no.
No, o, jakie się robią.
Pięknie jeszcze bąbelki widzicie, no.
No.
Super. I co teraz?
I teraz solę. Sola.
Czyli dopiero teraz sami.
Tak, teraz solę. No i na takie łyżkę taką sporą daję tej soli. Używam kłodawskiej, więc ona jest
Bardzo dobra, tak.
gruba, gruba, więc łyżkę, nie? Nie wiem, jak jest z morską. Nie używam jej, więc nie wiem.
Mhm. Dla tych, którzy nie wiedzą, Kłodawska to jest odpowiednik himalajski, więc bardzo dobra, dużo minerałów.
Tak. I teraz dosypuję mąki. Dosypuję mąki na oko, no.
Mhm.
Tak, żeby mi się ciasto fajne zrobiło. I wyrabiamy. Wyrabiamy do momentu, teraz o, ciasto się klei.
Mhm.
Wyrabiamy do momentu takiego, że ono się nie będzie, miska będzie, wiaderko będzie czyste. Znaczy czyste, no myję je, ale tak, że się nie będzie się kleiło.
A, do takiej konsystencji. Okej.
Niektórzy mówią, że raz tylko przerabiają, okej. A ja przerabiam trzy czy cztery razy i to czuć pod palcami, że się sprężystość inna robi tego ciasta.
Mhm. Teraz mam wrażenie, że jeszcze bardziej poruszyłaś, to taki zapach zaleciał.
Ja kiedyś tu czułam, jak robiłam orzechy, ale nie.
A to dodawałaś orzechów? Czemu czułaś orzechy?
Nie, nie, tak czułam wtedy orzechy.
Mhm.
Pachniało mi orzechami. No i ja zamiast chodzić na siłownię,
<laughs> No, spójrzcie na te muły.
tak ciasto powyrabiam.
<laughs> Kurde.
Pójdę, pójdę kozy wydoić. I mięśnie się ruszają, nie?
Tak.
Jeszcze płacić za to nie muszę.
Nawet karnetu na siłowni nie trzeba.
Właśnie.
Przyjemne z pożytecznym.
Tak.
Od razu po treningu jak upieczesz, to zjesz. <laughs> Kurde, dobre.
Zjem.
Trochę się ten chleb wtedy nie odkłada tutaj w mięśniach, gdzie indziej, ale przeżyjemy.
Mhm. A, to myślę, że z takim zdrowym chlebem to jednak inaczej to wpływa na organizm niż te klasyczne.
Nie? Teraz tak kiedyś słuchałam takiego starego piekarza, pan z doświadczeniem, i on twierdził, że jeżeli robimy chleb nie na drożdżach, tylko na zakwasie, to taki chleb nawet z pszenicy zrobiony na zakwasie, on już nie ma w sobie glutenu, bo zakwas, te bakterie zakwasowe, one przerobią ten gluten. Nie wiem, ile jest w tym prawdy, ale no coś w tym musi być, nie?
Aha.
No.
Interesująca nowinka, no.
To by chyba musiał sprawdzić ktoś, kto nie może glutenu. Czy to rzeczywiście jest prawda, nie?
No, no, no.
Ale właśnie
Być może ktoś, kto słucha i, i jest, nie wiem, uczulony na gluten, to już może o tym wie i nam potwierdzi akurat.
może, no. Całkiem możliwe.
Mm, to chwilę trwa chyba, jak tak.
No trwa, trwa. Najlepiej mi się wyrabia tak.
To już jak kto lubi, <laughs> możecie tak zrobić. O, i teraz klasycznie, tak jak powinno się robić. I ile z tego wyjdzie? Bo, bo w sumie nie mówiliśmy o tym.
Cztery bochenki, nie, mówiłam, że powinno wyjść cztery bochenki.
Tak? Takie, jak tutaj pokazywałaś.
Takie, no. No.
Mhm. To dla tych, którzy tak nie dostrzegają, to to jest dosyć, to jest dosyć duży chleb.
No keksówka taka.
Takie dwie, trzy kromeczki i basta.
No, ja zjadam dwie i...
No to ja myślę, że to zależy też jakie grube, ale no trzy, cztery pewnie i bym miał dość.
Tak, no. A takie jak kucharz kroi, to zjadam jedną.
<laughs>
I do takiej konsystencji.
No.
Widać? Widać?
Ulepione, tak.
Widać? Jeszcze się trochę klei.
Mhm.
On z każdym wyrabianiem będzie się mniej kleił. O, i zostawiamy na następne pół godziny.
A takie buty.
No.
Rozumiem. Czyli widzimy się znowu za trzydzieści minut.
trzydzieści minut.
A few moments later.
trzydzieści minut znowu minęło. Co my tu mamy? A, pięknie już urosło.
No.
Kurwa, prawie ponad pół wiadra. No to jest, to ma dziesięć litrów, tak? Ten, to wiadro, żeby takie <laughs> mieli zobrazowanie, jakie to jest duże.
Tak, chyba tak. Myślę, że tak.
dziesięciolitrowe pewnie.
O, jeszcze się przy-, przykleję.
<clears throat> Jeszcze.
Jeszcze.
Czyli teraz y, co?
Ale już odchodzi bardziej, nie? Już nie jest tak.
Mhm. Czyli teraz znowu go tak prze...
Tak, będę go teraz znowuż.
I znowu na pół godzinki.
I znowuż na pół godzinki.
Mhm. To już tak zaczyna być intuicyjne. Ile razy tak trzeba? Aż do skutku?
Nie, teraz jeszcze raz przyjdziemy, to już będę do foremek dawać.
Mhm.
I w foremkach, jak dam do foremek, to czekam godzinę na wyrośnięcie.
Aha. Okej.
I po godzinie daję do piekarnika.
I no to dobrze, to przejdziemy do tego etapu. Nie będziemy wyprzedzać faktów.
Tak. O.
No widzisz, już nie klei się.
Tak, widać już, no. Zupełnie inaczej też zachowuje się na tym blacie. Mm, a ja wam przy okazji od razu powiem, że dzisiaj zamierzam sobie przetestować goloneczkę, bo jeszcze jej nie próbowałem.
Dobra, jest dobra.
Mm.
O. Sobie taki ten układam, bo później widzę, jak włożę, jak mi
Super to wygląda, no.
urosło. I pięknie.
I super, znowu na trzydzieści minut przykrywamy.
Twelve o'clock midnight.
No, jesteśmy trzydzieści minut później.
Znowu trzydzieści minut później, pięknie wyrośnięte.
Już wyrosło. I teraz zanim zacznę wyrabiać, smaruję sobie blaszki smalcem
Mhm.
naszym, domowym. Najlepszy.
Tak, no ale jak ktoś, nie wiem, w mieście będzie robił, no to powiedzmy, że może być kupny. <laughs>
Może być, może być masło. No i tak cztery blaszki.
Blachy posmarowane.
Ręce posmarowane też.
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 Mhm.
Wbijam jeszcze trochę smalcu w ciasto. O, zobaczcie, całkiem inaczej już się odrywa ciasto po przerobieniu.
Mm, ale widać, że jego taka struktura jest już inna.
Już inna, no. I najlepiej pod ręką czuć właśnie.
Mhm. Ja to tak przybliżę, żebyście widzieli, bo on już nie jest taki podziurkowany, jest taki stały.
Odkładamy. Już jest całkiem inny, no. I troszkę go przerobię. Więcej go układam teraz, żeby go rozciąć na cztery niż przerabiam. Już.
Taki jeden wielki bochenek. <laughs> W sumie się tak ułożyło.
I powiem wam, robię to na oko. Nie mierzę, jakie te bochenki mają być. I tak zjedzą, i tak zjedzą.
Mhm.
No i wrzucam. Nie formuję go, bo on przy wyrastaniu i tak ułoży się, jak będzie chciał.
Inteligentny chleb.
O! O, i ten dam troszeczkę mniejszy. Może stamtąd do ciebie. A dobra, ten będzie mniejszy. A teraz tak.
Pięknie to wygląda. Na pewno będzie pięknie smakowało. A wiem, co mówię, bo dzisiaj jadłem zupę pomidorową. W życiu takiej zupy pomidorowej nie jadłem. Kasia to jest cudotwórca, kurwa.
Bo były, bo były pomidory niepryskane.
<laughs> Mhm.
I przykrywamy i zostawiamy na godzinę.
Okej, czyli wracamy za godzinę.
I po godzinie do pieca.
Tak jest.
W czasie jak to ciasto nam się fajnie uleży w formach, to ja sobie przetestuję golonkę wieprzową, wieprzową <laughs> znaczy się, której jeszcze nie próbowałem. Ciekawe, jak smakuje i czy jest tak smakowita jak na przykład pulpety. Pulpety z dorsza w sosie cytrynowo-koperkowym, bo są naprawdę genialne. Testujemy. Pachnie zarąbiście. Pewnie w ten sposób ciachnę od razu, żeby mieć z mięsem, żebyście widzieli, jak to wygląda. Próbujemy. Mmm. Bez kitu. Kasia? To może ty przyznaj się, czy się przyznaj, robiłaś w domu golonkę i wsadziłaś do puszki, tak?
Dobra, nie? A nie podgrzałeś sobie?
Nie, po co? Zarąbiście smakuje.
No zobacz, goloneczka bez kości, nie?
Mm.
No. Tak
Ale to, to samo mam co z tymi dorszami, kurde, jak jadłem to dorsze, ten wiesz.
No, pycha, nie?
Smakuje genialnie, także... <laughs> Nie robisz mnie w domu, nie robiłeś tego w domu, nie? <laughs> Naprawdę smakuje bardzo dobrze.
Sercem, dlatego tak smakuje.
No jesteś. Pierwszy raz to jem. I polecam w cholerę, jakie to jest dobre, <laughs> kurde. Mm. Żeby była jasność, tu jest w cholerę mięsa. Mm. Piechota. No ale dobra. Jakby co? W opisie macie wszystko. A my przechodzimy teraz z powrotem do chleba. Kamera, akcja!
No i jesteśmy po godzince.
Tak.
Chlebek już nam wyrósł. I teraz wstawiamy go do piekarnika no, na pięćdziesiąt minut.
Okej, w jakiej temperaturze?
Nie wiem. <laughs> Po prostu go wstawiam do piekarnika. Nie, u mnie nie ma w piekarniku temperatury.
A, to pewnie w klasycznej takiej, jak się chleby robi.
No właśnie. Tak.
To ja nie wiem, sto osiemdziesiąt czy chyba więcej, już nie, nie wiem szczerze. Trzeba sprawdzić.
<laughs> Zabił to.
Dobrze! To będzie na making of chyba.
Tak na oko. Zadałeś to pytanie.
Dobrze, tak, sprawdziliśmy, powinno się w piec sto osiemdziesiąt, dwieście, tak jakoś, nie? No.
Dobra, wrzucamy do pieca.
Tak, bo to y, stara kuchenka nie jest napisane, a Kasia to jest wprawiony w boju weteran w wypiekaniu chleba, więc po prostu, no, zmieści się to tam?
Wszystko zmieści, ja wytrenowany.
Aha, no właśnie, mówiłem.
O, jak się popieści, to się wszystko zmieści.
Stary weteran. I teraz y, jak to ma wyglądać? Czyli odpalamy.
No jak? O, przekręcam na pięćdziesiąt.
No nie, no to to już sobie zrobią. I to jest wszystko, tak?
No i jak po wyciągnięciu wyciągamy i skórkę zmoczyć wodą.
Tak. Aha. To jeszcze możemy pokazać, bo to ile się to będzie robiło?
Godzinę.
Godzinę. Zdążymy jeszcze.
No pewnie.
No to spoko.
One hour later.
Chleb gotowy, mówisz? Kurde.
Sprawdzasz chleb, pukasz w niego. Słychać taki odgłos, to jest upieczony.
Piękne. Mhm. Ale jaki zapach. Faktycznie, no. O, ten ma pępek. <laughs> No i tak jak mówiła Kasia, faktycznie się fajnie wyrównały.
No. A ja wiesz, nie, nie, nie robię nie wiadomo z nim co tam.
Mhm.
To jest w tym, jakbym to jest foremek piekła, to inaczej, nie?
Tak.
Musiała go tam wygłosić.
To można przyrównać do ręki, to jest takie dosyć duże, nie? Ale cieplutkie. Takie w sumie się w sklepie kupuje wielkościowo mniej więcej, nie? Czyli ile? Pół kilo więcej mają?
Nie wiem.
Pewnie więcej, bo to jest cięższe.
Nie wiem, nie chodzę do sklepu.
<laughs> No to prawda, ale jakby zważył, to pewnie tak by było gdzieś.
No ten jest, wiesz, ten jest najgorszy.
Oj.
A, gorący.
No się ciachnęło więcej ciasta, to się to większy wyszedł. Kurde, super.
Ludzie się zjechali, musiałam więcej upiec.
Aha. <laughs>
Przyjechali wypoczywać do lasu.
Mm.
No i no to zawsze można wodą zmoczyć, nie?
A.
Pędzelkiem, czym tam chcecie.
I, o, tak jak teraz. No i niech mi ktoś powie, no nie warto. To jest właśnie to, że wy nie możecie poczuć tego zapachu, ale jak sobie zrobicie ten chleb, to na pewno będziecie zadowoleni.
No.
Bardzo fajny. Coś na, na koniec chcesz powiedzieć?
Dobranoc.
<laughs> Dobranoc. Aby ten odcinek był już całkowicie dopełniony, no to musi się jeszcze dopełnić przetestowanie tego chleba. Superancko się to kroi. Gramatura jest gęsta. Bardzo fajnie, ja sobie tu już nakroję. I widzimy się za chwilę na fazie testów. A więc tak, chlebuś się prezentuje w ten sposób. Takie fajne kanapeczki, dosyć e, krzywo i grubo ucięte. Ale tak, dobrze. I weźmy sobie od razu, żeby to było naprawdę po prepersowsku. To jeszcze ja go, no przyznaję akurat, że jego już wczoraj próbowałem, bo się nie mogłem powstrzymać i mi bardzo posmakował smalec wiejski z mięsem. E, no pokażę wam, jak to wygląda w środku. W ten sposób. Wy, tak, tak, to ja wszystko wyjadłem. <laughs> I będę teraz to kontynuował, bo jest naprawdę dobry, tylko jeszcze sobie sałata dorzucę, bo dlaczego nie? I test chleba, ten jest akurat świeżutki.
Tak jak zresztą widzieliście, upieczone świeżo, czyli to jest chleb z wczoraj. Aha, no oczywiście zieleninka, ryb, ciach i, jak to mówią, bon appetit. I to można jeść naprawdę codziennie. Tam ludzie się... A zresztą nie ma co się skupiać na negatywnych komentarzach czy jakichś tam y, uszczypliwych uwagach, bo to po prostu jest zdrowe, zrobione od zera, samemu, a raczej samej, bo to Kasia robiła i smakuje genialnie. Tyle w temacie. A smalec <clears throat> zarąbisty, naprawdę. No i to będzie, myślę, fajnym zakończeniem. To jest moje śniadanie, więc sobie je skończę, ale to już poza kamerami. Trzymajcie się. Wszelkie informacje jak zwykle macie w opisach, linki w biogramie albo właśnie w opisie. Trzymajcie się. No i mam nadzieję, że ten instruktaż chleba preperskiego był pomocny. Pa. Wyobraź sobie, że nadszedł kryzys w kraju i to od ciebie teraz zależy przetrwanie twojej rodziny. Czy wiesz, jak przetrwać w mieście? Jak pozyskiwać i uzdatniać wodę do picia? Jak pozyskiwać żywność? Gdzie szukać schronienia? Jak i gdzie zbudować schronienie? Czy choćby jak wytwarzać własne domowe leki? Wszystkie pytania i odpowiedzi znajdziesz w Biblii Preppersa, która powstała właśnie po to, abyś mógł spać spokojnie, wiedząc, że w niej znajdują się wszystkie rozwiązania problemów znane ludzkości w czasie wystąpienia jakiegokolwiek kryzysu, które będą ci potrzebne, gdy taki nadejdzie. Właśnie trwa przedsprzedaż, a ilość książek jest ograniczona, więc działaj teraz, ponieważ to jedyna taka książka na całej ziemi. Ale więcej informacji znajdziesz w opisie.